Cześć kochani, witajcie cieplutko i zapraszam Was na vloga przy herbatce. Tak więc, moi drodzy, w pięknym kubeczku popijam sobie herbatkę. Dzisiaj mamy 25 wrzesień, dochodzi w pół do 11. Ja muszę uczesać włosy, bo spałam w warkoczu. Zobaczcie, jak mi się kręcą włosy. Miałam taki zwykły warkocz zrobiony tak z tyłu. No i takie teraz mam loki, ale w kuchni lepiej mieć włosy spięte, więc na razie sobie zrobię coś tutaj z tyłu na głowie, żeby mi tutaj za bardzo nie fruwało, nie latało, ponieważ zabieram się od razu za... no może nie, muszę sobie oprawić te włosy, bo teraz słabo wyglądam. Zabieram się za obieranie ziemniaków na obiad, żeby mieć już wszyściutko gotowe. Ja już jestem o dziwo po śniadaniu, moi drodzy, po śniadaniu. I już troszeczkę rzeczy zrobiłam, pranie wstawione, posprzątana łazienka, zostały mi tylko podłogi wszędzie dookoła i już mam wolny obiad, zaraz obiorę sobie ziemniaczki i może rozbiję kotlety, no nie wiem, zobaczę, co tam jeszcze zrobię. Więc ja zabieram się za robotę i później do Was się odezwę. Ja i moje oczy.
Jestem już z powrotem, trochę ogarnęłam moje włosy i naszykowałam już na obiad. Więc mam ubrane ziemniaki, kotlety już rozbite, opanierowane. Ja zawsze tak lubię wcześniej sobie naszykować. Dochodzi 12. Jeszcze tylko coś z sałatką. Nie wiem jaką surówkę. Będę musiała iść do sklepu i coś kupić. Nie wiem co jeszcze, zupełnie nie wiem co. Mizeria już mi się przejadła, pomidorki jakieś takie też mi się przejadły, więc nie wiem, dopijam moją herbatę ze śniadania. Ja tak mam w pięknym kubku. Dopijam ją i porozmawiam troszeczkę do Was. O, pokażę Wam ten krem, o którym Wam wspomniałam ostatnio. I to jest super krem, mogę Wam go polecić z czystym sumieniem. 4 pory roku. I on jest duży, 150 ml. Ja go używałam no ze 2 lata temu. Przez kilka lat go używam, muszę sobie jeszcze go dać. Ja kupiłam, on jest z gliceryną, krem do rąk i paznokci regenerujący. Kupuję ten, ewentualnie czasami nawilżający, chociaż on też jest nawilżający, więc pięknie pachnie, szybko się wchłania i zostawia właśnie takie uczucie nawilżenia, więc taki krem właśnie był mi potrzebny przy okazji zakupów rossmannowych, których pewnie niedługo Wam nagram, ale będziecie musieli na nie jednak poczekać. Położyłam sobie również tutaj katalog najnowszy z Avonu, bo już go tak częściowo przeglądałam, ale wiecie, to jak to z dzieckiem jest przeglądanie. O, mamo, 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 więc sobie muszę to przejrzeć. I co ja Wam, kochani, powiem? Powiem Wam, że to będzie chyba już ostatni vlog, filmik w tym tygodniu i do połowy drugiego tygodnia, ponieważ już za chwilę mamy wizytę w szpitalu z tymi migdałkami, no i okaże się, we wtorek chyba mamy tak, przyszły, więc się okaże, czy jesteśmy zakwalifikowani na zabieg, czy nie. Ja ostatnio coś mnie złapało, zaczęło mi gryźć w gardle, miałam lekki jakby katar, kichać mi się chciało i strasznie się przestraszyłam, mówię, tylko nie, proszę nie, tylko żebym nie zaraziła Nikoli. I zaczęłam się, wiecie co, a to, co ja piłam? Nie Gripex, tylko, no, teraz, no nie wiem, no takie saszetki, nie pamiętam jak się nazywa, piłam to jakieś rutinoscorbin i tak dalej, i tak dalej. Kaszlu nie mam, katar taki jest dziwny, niby to jest katar, ale to nie jest katar, że jak coś mi się zbierze i wiecie to w chusteczkę, to później nie mam. No i później za kilka godzin jakbym znowu miała, więc nie wiem, czy to są zatoki. Mam nadzieję, że Nikoli nie zaraziłam. Dmucham, chucham na nią.
Więc no teraz taki mamy gorący tydzień i gorące dni i raczej już nie będę miała głowy do nagrywania, bo ja i tak już mi przychodzą takie dziwne myśli do głowy związane z tym zabiegiem, aż mi się gorąco zrobiło. Chciałabym go już mieć za sobą, nie mogę się doczekać, kiedy już wyjdziemy. Nie wiem, jak to będzie, bo nie wiem dokładnie, wszystkiego się dowiem na miejscu, no, jeśli się zakwalifikujemy, czy tam ten pobyt nasz będzie trwał 3 dni i czy nas wypiszą trzeciego dnia, wychodzi chyba to, trzeci dzień wychodzi chyba w sobotę. No i czy nas ewentualnie, kurde, jakiś tu włos mi lata, wypiszą w sobotę, czy są u nich wypisy w sobotę, ewentualnie w niedzielę, bo nie chciałabym tam z powodu weekendu siedzieć. Wiecie, jak to jest w szpitalach. W szpitale najlepiej jest omijać szerokim łukiem. No my niestety mamy taką sytuację, że jesteśmy często w szpitalu ze względu na Nikosie, więc chcąc, nie chcąc, ja się kontaktuję co dwa, co tydzień ze szpitalem, więc no niestety muszę. Plus jakieś kontrole w szpitalu. I dodatkowy jeszcze jakiś pobyt w szpitalu z tym. Mam nadzieję, że bez żadnych komplikacji. Zaczynam się bardzo już stresować tym. Dla jednych to będzie tylko głupie usunięcie migdałków, dla innych to będzie coś bardzo ciężkiego do przeżycia, do w ogóle. My mamy usunięcie i podcięcie migdałków, więc z tego co wiem, to jest, no chyba, że coś się zmieniło, ale z tego co nam rozmawiałam z panią doktor wcześniej, to jest, ale już wy wiecie, no ale powtórzę, bo gdyby może ktoś <laughs> zapomniał, bo ktoś nowy tutaj przyszedł na mój kanał, że jest to bardziej skomplikowany zabieg, więc to nie jest taki szybciutki, on troszeczkę dłużej będzie trwał i nie wiem, jak to będzie wyglądać też z jedzeniem i w ogóle. No i już ja już ją muszę ją jakoś wiecie co, oswoić z tą myślą, że jak to będzie wyglądać. To już jej opowiedziałam, że no przyjdzie pani doktor, założy ci takie, no nie wiem jak to, czy ona będzie miała maskę, czy takie wiecie, takie wąsy. Jak byliśmy na polisomnografii, to właśnie miała te wąsy. No i że to będziesz miała, że będziesz miała taki klipsik na paluszku, chyba tak troszeczkę ją muszę, wiecie, oswoić, żeby to nie było takie boom. Wszystkie zaświadczenia już mamy zebrane od stomatologa. Tak samo było na początku ze stomatologiem. Ja jej wszystko powiedziałam, co tam będzie się działo, że pani będzie włożyć taką ssawkę, będzie ślinę wysysać to, że będzie ci psikać takim powietrzem z wodą, że potem będzie robić bzyk, bzyk, żeby wiedziała, co tam ją czeka. No i wszystko było super, więc u dentysty na szczęście nie trzeba było nic leczyć, bo już wcześniej miała wyleczone, tylko tam zrobiliśmy jej fluoryzację, jak to się dobrze mówi, nie wiem, język mi się plącze, na pewno tam ktoś mi poprawi.
I to tak. No, więc dobra, może kończmy ten temat. Na pewno na bieżąco będę Wam jakieś tam urywki, co się u nas dzieje na Instagramie wrzucać. Jak ktoś mnie ogląda, no to tam pewnie się dowie co i jak. Ja w niedzielę jadę do Warszawy na zabieg. To też pewnie dowiecie się po tym wszystkim, ewentualnie gdzieś na Instagramie. Takie będzie moje odreagowanie, więc <laughs> to tyle. I dobra, kochani, przychodzę do Was jeszcze z... Tu już Wam powiedziałam wszystko co i jak. I mam haul. Pokażę Wam kilka rzeczy, co kupiłam ostatnio w Pepco. W Kik byłam też? Nie pamiętam, czy tam coś jest w Kik, ale udało mi się kupić to, co ostatnio mówiłam, że muszę kupić i nie mogę nigdzie trafić, więc czekajcie chwilkę, już Wam pokazuję. Już jestem. Torba. Tutaj widzicie torba z Pepco. A i tutaj coś mam. No to dobra, zacznijmy może od tego, co ja tutaj mam. Udało mi się trafić ostatnio właśnie zachodząc do Pepco na szlafrok, w końcu szlafrok. On jest naprawdę tak przydatny. Nikola wychodząc z łazienki od razu wkłada na siebie szlafrok, jest jej cieplutko, milusi szlafroczek. Kupiłam go w Pepco, różne rozmiary były. Kosztował chyba, nie, kosztował tak, 30, niecałe 30 zł, 20,99, były jeszcze chyba tańsze za dwie dyszki, ale ten bardziej mi się spodobał, jest taki cieplusi, z takimi łabędziami. Co ciekawe i bardzo dobrze, ma wszyty ten sznurek. To dobrze, tu jest wszyty, bo wiecie, jak to z dziećmi jest. Mamy kaptur, super, i na plecach mamy takiego łabędzia pięknego i bardzo cieplutkie kieszonki, więc Nikosia już w tym śmiga, w szlafroczku. No i to jednak do szpitala jest potrzebne, bo już tak nie mogłam nigdzie tego trafić i tak myślałam, że kurczę, no trudno, mam taką bluzę grubszą, to najwyżej to będę jej wkładać, zanim pójdziemy spać, zanim w ogóle, ale udało się, więc super. Mamy szlafrok, więc okej. Ostatnio będąc na zakupach w Biedronce, trafiłam na takie super papuśki. Zobaczcie, jakie śliczne. U Was tego nie widać, ale one są całe obsypane w brokacie. O, nie wiem, o może tutaj, wyostrzysz się, o, jest i syrenka, jest i brokat, takie ala krosy. No tutaj mamy ruchome, wiadomo. Te papuśki, ja na te buty mówię papuśki, <laughs> nie wiem dlaczego. Z zeszłego roku niechcący je, znaczy niechcący wrzuciłam do pralki. Ja ogólnie takie buty prałam w pralce, tylko że na za bardzo wysoką temperaturę i te buty się tutaj skuliły, tak, no tak się zgniotły, więc ja już tamte patrzę tam, bo one tam na tarasie leżą i już je wywalę. Te wezmę do szpitala, będzie miała jako kapcie. A nie powiedziałam Wam najistotniejszej rzeczy, leciusieńkie, bardzo leciutkie są. Zapłaciłam za nie, były w koszu z rzeczami przecenionymi, jakoś mi się rzuciły. Zapłaciłam za nie 6,99 albo 7,99, więc super, naprawdę super, bardzo fajne, przydadzą się na lato, bo kapci już koło domu, znaczy tu w mieszkaniu ma, to byłaby już czwarta para, bo tam stoją, więc <laughs> Nikola we wszystkim chodziła, ale potem się przejść nie da, bo to wszystkie buty porozwalane. Kupiłam również coś takiego. Coś takiego i to jest z Pepco dynie. Za 4,99 były różne rodzaje. Bardzo ładna dynia. Jakoś te wszystkie halloweenowe czaszki, kościotrupy jakoś nie przemawiają do mnie. Taka dynia jeszcze ujdzie. Jest ona szklana. Włożymy świeczkę, będzie fajnie wyglądać. Jest taka dość duża, były mniejsze. Za 5 zeta fajnie to wyglądać będzie. Jeszcze muszę wyjąć moje, już muszę wyjąć właściwie moje ozdoby jesienne, bo już chyba zaczęła się jesień. Więc no. Okej, co tutaj jeszcze mamy? Skoro już jesień, to zobaczcie, już mamy czapki i kurtki zimowe w sklepach. Już wcześniej były, ale u nas dopiero teraz to wywiesili te rękawiczki i czapki, więc kupiłam małej takie rękawiczki, różne kolory. Kokardko, no mam nadzieję, że tej kokardki za szybko nie urwie, chociaż widzę, że ona jest tak masywnie nawet przyszyta. Więc takie śmieszne rękawiczki. Zapłaciłam za te rękawiczki 8 zł. Kupiłam też za 5 zł 4 spineczki, bo u nas spinki to po prostu jak, nie wiem, co się z tymi spinkami dzieje. Jednorożec, tutaj jest jakaś chmurka z koroną, one są wszystkie obsypane w brokacie, nie wiem, czy teraz to u Was widać. I do tych rękawiczek dobrałam jej, o, to tak pasuje mniej więcej, czapkę, super czapkę z srebrnymi nitkami wplecionymi, też nie wiem, czy u Was to widać. I z sercem, co najciekawsze serce, które oczywiście przecież teraz jest szał na to zmieniające kolor, więc o, możemy sobie zrobić takie serduszko albo takie. Piękna ta czapeczka. I za czapeczkę zapłaciłam 10 zł. Wiem, że takie fajne czapki jak są, to się tak rozchodzą szybko, że później jak jest zima, to nie ma nic. Więc no. I udało mi się trafić na takie koło. Koło, które się nazywa serce dekoracyjne. Dziwnie. Jakieś z patyczków, nie wiem, no jakieś patyczki pomalowane na biało, były jeszcze szare. Ja wybrałam sobie to i to kosztowało 9,99. Tutaj mamy taką kokardkę. Kokardkę myślę, żeby po to, żeby to zawiesić. No nie wiem, bo raczej taka za bardzo dekoracyjna to nie jest tak byle jak związana. Tutaj jakieś nitki sterczą, ale kupiłam to ze względu na to, że ja sobie jakieś szyszki, jakieś może troszeczkę bombek, kilka takich ozdóbek na AliExpress mam już w koszyku, muszę tylko zamówić, żeby mi to doszło. I zrobię sobie z tego taki wieniec, który będę sobie albo modyfikować, albo zostanie on tak, bo na Wielkanoc mam. No i taki wieniec sobie zrobię, to nie jest jakoś bardzo ciężkie. Moja Nikola już przyszła tutaj, więc taki gadżecik mam. Tylko nie potłucz tego, dobrze, kotku?
Bo to dynia straszna.
Co ja... Dynia straszna, co ja tutaj jeszcze w tej torebce mam? Zestaw baterii, paluszków, bo do tych moich cotton ballsów dopiero trafiłam na te paluszki. I I ostatnimi rzeczami są to takie podkładki z Pepco. 4 sztuki, no to takie raczej letnie, wiosenne, to więc <laughs> muszą poczekać swoje. I zestaw takich 4 podkładek 4,99, więc bardzo się opłacało. Jeden zestaw mam taki, to właściwie z Nikolą jak byłam, ona wybrała. A ostatnio jak byłam, wybrałam takie też zielone z takimi, no takie a la palmy, również za 4,99. 4 sztuki. Powiem Wam, że one są, no są takie elastyczne, plastikowe, ale to naprawdę nie ściera się i fajnie wygląda, takie maty, no nie ścierają się, przede wszystkim się nie ścierają, nawet jak nieraz, no ja przecieram to bardzo często na stole, często kilka razy dziennie, jak nieraz tam Nikola zamaluje coś czy coś i to dalej trzyma swój kolor, więc taki zestaw mam. No muszą poczekać, bo no może te zielone jeszcze można położyć.
A ładna połówka.
Piękna połówka, widzisz, jaka fajna czapeczka? Ale coś jeszcze innego muszę dokupić. Na razie to wszystko kupiłam. Nikola tutaj siedzi już. Może my włosy uczeszemy, bo ja tak zajęłam się szykowaniem obiadu, śniadaniem Nikoli swoim, trochę sprzątaniem, praniem. A Nikola ma troszeczkę rozczuchrane włosy. Chodź tutaj, pokaż się. Fajne rękawiczki?
Tak.
Troszeczkę rozczuchrane włosy ma. Siadaj tu przy piórko mała.
<laughs>
O! Nikolka miała dobierance wczoraj robione, mama jej robiła. Tak, tylko że Nikosia nie chciała jej zdjąć i tak poszła spać. No i rozpleść nie chciała raczej.
Nie chcę rozpiąć.
<laughs> No i jak trzeba, udałoby się dzisiaj trochę to rozpiąć. I to tyle, kochani.
Nie chcę rozpiąć.
Nie chcę rozpinać.
Nie chcę.
Myślę, czy ja coś do Was jeszcze miałam do powiedzenia.
Rękawiczki, jest tam rękawiczka.
Rękawiczka?
Ja też.
Fajne te rękawiczki, co? Chodź, zobaczymy tą czapeczkę, jak wygląda, co? Miśka, chodź, oderwiemy od razu cenę. Z czapką to też taka historia była, bo ja byłam wtedy bez Nikoli i akurat taka pani miała taką czapkę. Ja mówię, ale ma pani fajną, ale ma pani fajną czapkę, gdzie pani ją znalazła? A ona mówi mi tu. I patrzę, dziewczynka koło niej stoi. To była jej córka i pytam się, a przepraszam bardzo, czy pani córka ma z 5 lat? Tak? Ona mówi, że no tak. A mówi, i co, ta czapeczka jest dobra dla nią? Bo moja córka też ma 5 lat i tak właśnie zastanawiam się, bo z tymi czapkami to tak różnie jest, wiecie co? Ja albo trafi się na rozmiar dobry, albo nie, więc, bo to jest rozmiar ogólnie 54, tak, niby 6-10 lat. Chodź tutaj, pokaż głowę. No buty, już założyłaś te kapcie swoje, dobra. Ale no 3 pary to chyba wystarczająco za dużo. 3, 4, to byłaby czwarta, bo tam 3 pary. Więc taką czapkę gruba ona jest dość, o.
Mama.
No trochę tak gdzieś śmiesznie wyglądać. O, to serduszko, o, tak jest fajniejsze serduszko, bardziej widoczne.
I
Taka trochę tutaj większa, ale cieplutka.
takie ładne.
Tak?
Takie.
Do tego rękawiczki będziemy mieli, fajnie będziemy wyglądać, tak? I twój szlafrok zaraz tutaj przyniosłam. Dobra, trzeba rozpleść. Lubisz swój szlafrok?
Mój kochany szlafrok.
Cieplutki jest. Szlafrok, tak. Dobrze, uciekaj Nikolunia tutaj sobie.
Obrazlowo.
No, kochani, ja będę kończyć. Sprzątam to.
I no, na obiad za wcześnie, ja już nie zjadam, pewnie coś tam porobię, Nikolę uczeszę, no wiadomo, coś tam muszę trochę tych kwiatki.
Zobaczcie, kochani.
<laughs> Więc to kwiatki, one już pousychały, na dworze jest zimno. Pogoda jest no marniutka, już niektóre powywalałam kwiatki, muszę kupić wrzosy sobie, chociaż te wrzosy w zeszłym roku nakupowałam tyle i one, no one były...
Cześć, kochani.
No już mówiłaś, kochanie.
Dzień dobry, cześć, kochani.
Już mówiłaś, już coś innego musisz powiedzieć. I one no tylko były przez jesień i nie przetrwały, więc
Cześć, kochani. Dzisiaj będziemy robić bawić się.
bawić się. Nikoli bardzo się nudzi też, bo no to będzie w tym tygodniu to już jest...
Pobawimy się dzisiaj zabawkami i plasteliną.
Poczekajcie, nie wiem, drugi tydzień? Czy trzeci tydzień w domu jak jest? Mój brzydal. No dobra, kochani, haul z Rossmannowy kosmetyków, jeszcze ta akcja trwa, ale z tego co wiem, to podobno już jest wszystko wykupione, wszystko, nic nie ma.
Moja mamcia. Papa kocha. Cześć, kochani.
Ale no już teraz ja powiem, chwileczkę i już, dobra? Już chyba nic nie będę dokupować, no ale tak jak powiedziałam wcześniej, dopiero pewnie się pokażę po tym wszystkim. Więc na razie staramy się być zdrowe.
3, 3, tak.
Dlaczego musimy być zdrowe?
Dlaczego?
No nie wiem dlaczego, ale nie pieść się, bo ona się strasznie pieści i dlatego tak, a normalnie tak nie mówi.
Nie wiem.
Dlaczego musimy być zdrowe? Bo...
Bo mam wycinane migdałki.
A jak to będzie robić pani doktor?
To co?
Jak będzie robić?
Co by wzięła taki patyk i co operacja?
Ona się pyta cały czas. A co to znaczy operacja? Nie, nie, mówię, że ty się pytasz zawsze. Tak, mama powiedziała, że pani założy maskę na buzię albo takie wąsy i Nikosia uśnie, a pani weźmie patyczek i patyczkiem jej tak włoży na język i one odpadną.
Mam kochani.
Tak? A ty będziesz wstała, a jak się obudzisz, to będziesz przy mnie i mama cię będzie bujać na rączkach, przytulać, tak?
A tak, mamo?
Tak? Ale nie pieście, dobra, te włosy idziemy czasem.
Ej, weźmiemy szlafrok.
No bo szlafrok musi być, każdy ma szlafrok już, prawda? Ja też mam szlafrok. Dobra, buziaczki, 102, trzymajcie za nas kciuki.
Tutaj mama. Cześć, kochani.
I odezwiemy się już po wszystkim z dobrą nowiną, mam nadzieję.
Dzień dobry, kochani. Dzisiaj jest nowy dzień.
Nowy dzień, już się żegnamy. Pa, pa!
Nie papa.
<laughs> Tak, tak, cześć!
Cześć.